Florystki nigdy nie zdradzą Ci tego triku. Twój dom dzięki temu zyska zupełnie nowy charakter. To banalnie proste. Potrzebna Ci będzie duża aluminiowa taca. Weź kolorowe kwiaty, najlepiej takie, które już zaczęły tracić świeżość. Odetnij same główki kwiatów prosto na tacę. W tym triku świetnie sprawdzą się goździki, róże czy inne kolorowe kwiaty. Rozłóż wszystkie kwiaty równomiernie na tacy. Teraz czas na zwykłą wodę. Nie za dużo, tylko tyle, aby lekko je nawilżyć. Dzięki temu płatki nie spalą się podczas wysokiej temperatury i zachowają swój kształt. Gotową tacę włóż do piekarnika. Ustaw termoobieg na sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Susz kwiaty przez około godzinę. Po tym czasie zobaczysz efekt, który cię zaskoczy. Idealnie wysuszone, kolorowe kwiaty. Jednak to nie koniec. Wsyp kwiaty do miski lub innego szklanego naczynia. Dodaj kilka kropli ulubionego olejku eterycznego. Dodaj świeczkę typu tea light na wierzch. Gotowe. Piękna, naturalna dekoracja, która nic nie kosztuje. Twój dom będzie cudownie pachnieć i magicznie wyglądać. Wnętrze natychmiast wypełni się zapachem lata i kolorami ogrodu.